Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic 3 armagedon's Blade. Uff. Igranie z ogniem. O tak, trochę się namęczyłem nad tym scenariuszem. Po zakończeniu ostatniej nagrywki jeszcze trochę pograłem sobie solowo. Teraz na wieczór sobie usiadłem do dalszej sesji nagraniowej. No bo co, no bo zostaje mi jeszcze jutrzejszy dzień i... Znaczy jutrzejszy, dla was to już dawno temu. Jutrzejszy dla mnie czwartek mi zostaje tylko do nagrywania i potem lecę w Polskę z powrotem, więc cóż, siadłem i robię. A jak widzicie, surowców jest w cholerę i takie sprzedawałem po drodze i tak gdzieś tam rekrutowałem wojsko. Zastanawiający może być Alamar. Może ktoś się zapytać, co on tu do cholery robi. Ano, był bardzo, bardzo przydatny, bo to widziałem też, że pisaliście w komentarzach. Tutaj po wykonaniu misji tutaj trzeba było zdobyć 30 żywiołaków wody, które zbieraliśmy tutaj. I wówczas dostawaliśmy czar Town Portal. Bardzo fajna rzecz i stwierdziłem, kurde, jak gra mnie i tak tutaj robi w bambuko często, że ja nie mam tych czarów i tak dalej, to ja grę zrobię w bambuko. Miałem w cholerę hajsu, przerotowałem bohaterów. Trafił się Alamar. Alamar Alamarem. Dlaczego Alamar? Bo startuje z nauką czarów i mądrością. Bardzo dobre połączenie. Wyekspiłem go, wywołałem nim jedną bitwę, zdobyłem nim do 7 poziomu, coś tam podniosłem drzewkiem. No i podeszła nauka czarów. A jak podeszła nauka czarów? Nauczyliśmy go Town Portalu, on nauczył Town Portala innych zaklęć, innych bohaterów. Tym samym też biorąc zaklęcia wszystkie od Adrianne i przekazując je innym bohaterom. Oczywiście o czwartopoziomowe zaklęcia mowa. Z nauczycieli, bo tu była ta sytuacja, że za tymi monkami stali nauczyciele. Jak widzicie, nie wpadł mi żaden dobry czar z 5. poziomu. Implozja mi tylko podeszła z takich ciekawostek. No i to w zasadzie tyle, bo tak, temu nie mogłem dać żadnych czarów, no bo z wiadomych przyczyn oczywiście. Tutaj Geleti wygląda w tym momencie tak. Generalnie statystycznie zobaczcie, goły bohater, patrzcie jakie staty. Czary, no to co, będą się pokrywały oczywiście. I jeszcze nam pozostaje Sermichu, tak? Czyli tutaj z takimi o sobie czarami. Czyli przyzwoicie, tak trzeba powiedzieć. Statystycznie jak wyszli bohaterowie. W taki sposób. Co jeszcze? Michu dostał logistykę, bo było na uniwersytecie, więc kompletny praktycznie bohater. Można by to podmienić teoretycznie, ale no to z tym startuję akurat. Tutaj też logistykę mu dołożyłem, zostaje jeszcze do zdobycia tylko inteligencja. Alamar nie ma znaczenia, no i Michael jest jaki jest. Cóż, nie ma co zwlekać, ostatnie rojowisko wasze przed nami. Jeżeli nie wiecie, jak to zdobyć, jest wypisana w necie online lista, ile powinno być siedlisk. Możecie sobie sprawdzić tutaj wtedy. 41, 29, 18, 7, 2, 27. Tutaj 12 tych i 5 portali do żywiołaków wody. To jest wymóg, żeby wygrać tę mapę. Trochę się naciupciałem, jak widzicie, ale to było tak, że ja już w dużej mierze mapę miałem skończoną około między 3-3,5 miesiąca, jeżeli chodzi o czyszczenie, a więcej czasu zajęło mi przekazywanie bohaterom statystyk i czarów. To więcej mi zajęło, szczerze mówiąc. Myślę, że dałoby się to nawet zoptymalizować do krótszego czasu. Myślę, że spokojnie mapa do wykonania w 5 miesięcy. Tak na miękko. Fabularnie troszkę było jeszcze wstawek. Była wymiana korespondencji, no już to niestety nie mogłem pokazać, zatem cóż, pójdźmy tutaj. Dziękuję bardzo.
Okej. Co to? To co? Pochód martwiaków 4 i lecimy dalej. Spalenie Tatalii. To jest ostatnia misja finałowa i wiem, że się na niej najebie jak zły, bo jest XL-ka, jest dwupoziomowa, to jest masakra. 4 wrogów. Nachrzanimy się na niej strasznie, ale cóż. Trzeba. Pokonaj Lorda Harta wszystkich jego zwolenników, aby uwolnić Tatalię z kościstych palców śmiercionośnego zła. Jeśli Adrianne zginie, przegrasz swą walkę. W chatach jasnowidzów znajdziesz woluminy magii ognia i ziemi, które dopomogą ci w zniszczeniu Lorda Harta. Ognia to mi to tam ryba, bo z ognia mam wszystko, czego potrzebuję, no może z włączeniem Armagedonu. Z ziemi? Ziemi mam wszystko. Co oczywiście potrzebuję. Przyszedł czas na konfrontację z martwym rycerzem Lordem Hartem. Zmobilizuj armię i pokonaj podstępnego wroga. Jego lojalni wyznawcy wiernie mu towarzyszą w tym potwornym pochodzie ku wybrzeżu oceanu. Ważki, bazyluszki, jaszczurludzie. Jaszczurludzie.
Nie wiem, ile ze swego zwykłego życia pamiętają umarli. Lecz jeśli nawet Lord Hart pamiętał Tatalię, nie przydało mu się to na nic. Zwiadowcy donoszą, że martwy rycerz zwrócił się ku północnemu zachodowi i podąża wzdłuż wybrzeża. W ten sposób sam zamknął się w pułapce. Niestety, morale armii jest niskie. Moi ludzie nie mogą ścierpieć czarodziejki w roli wodza. Na szczęście jeszcze większym wstrętem napawa ich perspektywa przeistoczenia w nieumarłych.
Fajny cinematic swoją drogą. Ładny. Okej, już od wielu dni podróżujesz w ciężkich chmurach dymu. W końcu niekontrolowane pożary przygasają. Dym rzedni i możesz ocenić rozmiar zniszczeń. Tak oto Lord Hart wypalił swoją drogę przez Tatalię, tworząc armię martwiaków z tych, którzy zginęli w płomieniach. Okej, mamy tu jakąś grupę gnoli maruderów. Która ty jesteś? Tu, Adrianne, jesteś? Bądź tak dobra. Okej, jeden zamek tutaj, drugi tutaj. No, będzie chyba tego dużo, co? Mapa jest przeogromna, jeszcze ma podziemia. O, mamy kolejnego dżentelmena. Nie wiem, ile jest. Kiedyś czytałem, ile to jest na tej mapie zamków. To jest chyba 30 ileś zamków. To jest przeogromna mapa, naprawdę. Naciupciamy się na niej jak źli. Więc przygotujcie się na pewno na coś takiego, że tutaj lekko nie będzie na tej mapie. Jak widzicie, zamków jest w cholerę. Niesamowite, co? Przynajmniej mamy jakąś wizję. Dopóki nie zaczną budować kominów tfu, tfu, smrodu, to będzie ok. Pomarańczowy widzę, że jest stosunkowo blisko i seledynowy. Będzie można się nimi szybko zająć. O, jest zamek jeden. O Jezu, jeszcze podziemia. Zapomniałbym, dobry Boże. <laughs> Kurwa mać. <laughs> Przyznam szczerze, że jest to deprymujące delikatnie. Jak to wszystko tak zaczęło lecieć. Swoją drogą są te nekropolie, więc powinniśmy mieć, nie będzie raczej problemu z czarami piątego poziomu. Kto tu jest najwyżej? Hart. A ten? Alamar. Ty nie jesteś jakoś tam dla mnie istotny.
Zróbmy może tak. No weź od niego wszystko, dobra, git. Weź tych, ty. Słyszeliśmy o twoim pochodzie, więc strzegliśmy tej okolicy przed Lordem Hartem i jego zwolennikami. Oni poszli już dalej, lecz my trzymamy tutaj straż na wszelki wypadek. Miało nas trochę martwiaków, niewielu. Pomożemy ci oczyścić kraj. Dzięki, mordo. Nasi bracia powiadomili nas o twoim nadejściu. Dobrze, że cię spotykamy. Nas również wiele kosztowała ta wojna. W walce z martwym rycerzem straciliśmy wszystkich przywódców. Pozwól, że dołączymy do ciebie, aby razem zwalczać tę plagę. Dzięki. Dobra, teraz pozbywamy się ciebie. Będziesz mi tylko spowalniał ruch. Ty, kumplu, służysz tylko do zbieractwa. Dalej, JDT. Ty poleć w tę stronę z Adrianne. Droga Lorda Harta i jego zwolenników martwiaków wciąż zaczął ślady zniszczenia. Choć ziemia powoli wraca do życia, tu i ówdzie góry są pokryte niewielkimi plamkami zieleni. Dzięki zadziwiającym zdolnościom regeneracyjnym mokradła Tatali wkrótce całkowicie podniosą się ze zgliszcz. Wiesz jednak, że jeśli Lord Hart i jego kompanii zostaną wnet unicestwieni, przekształcą piękne trzęsawiska w całkowicie nagą krainę martwiaków. Nawet roślinność terenów podmokłych nie rozrośnie się na powrót, jeśli będzie systematycznie niszczona. Cóż to za informacja? Ocean. Dzięki. To było przydatne. Idziemy bić ich? Kilku. Spoko. Będą ode mnie szybsi, więc mnie strzelą. Mogę się wskrzesić. Mamy inteligencję, spoko. Ty leć dalej. Zbierz was. W tej chacie jest więcej chętnych do przełączenia. Idź, wezwij, bla, bla, bla. Okej, chętnie to zrobię. Kończymy turę. Ech, o Boże, ty mój, tury tu będą trwały. To nas zabije. No przynajmniej mamy taką kontrolę nad komputerem. To jest względna przewaga, którą posiadamy. Zastanawiam się, jak dużo on ma strojowców startowych. Będzie miał też więcej wojska, bo jest to skoczek, więc... Sorry, jest to królówka. Więc ma już chyba boost do rekrutacji wojska. Dobra, damy radę. Nie ma co narzekać. Mamy ten portal, więc powinniśmy sobie względnie poradzić w kontekście jakiegoś tam oczywiście mobilności naszej na mapie. Jeszcze jedno chciałem zobaczyć. A co to są bohaterowie? Który to jest w sumie Lord Hart kolor, nie? Nie sprawdziłem w pierwszej turze. Może po prostu przy następnym nagraniu wrócę sobie do tego save'a i sobie sprawdzę, który to był który. Jezus Maria. Faktycznie, jest to najżmudniejsza kampania, muszę to przyznać. <laughs> Okej. O, ten już zasmrodził. Uuu, czyżby kolega jakiś tu startował z rozbudowanym zamkiem? No to wygląda. Chodź, sermichu mój. Śmigaj dalej. Dzięki moi sąsiedzi, że napierdalacie w drzwi, bo oni są straszliwych, mam tych sąsiadów na górze. Urodziło się małe dziecko i po prostu to, co oni wyprawiają, to czasami ludzkie pojęcie przechodzi. Jeżeli chodzi o to, jak napierdalają. Dobra, ci są gotowi pójść, fajnie. Sermichu i Adrianne. Daj armię, Adrianne.
Goń tego dziada. O! Poczekajcie. Nie chcę autozapisu, dobra. Wyłączę szybko walkę, bo miałem ją do czyszczenia. Ser Michu. Jedź tutaj, zbieraj to. No może... No, chociaż z drugiej strony. Powinieneś poradzić sobie. Możesz stanąć nawet tutaj. Przypominały mi się wszystkie piękne kampanie nieumarłymi. Czy walcząc z nieumarłymi. Jak szybko się jej zgrabnie czyści. Dobra, tawerna. Jedziemy na widma. Dobra, Alamar. Leź tu zbierać. Do tego będziesz przydatny i stworzony. Weź to. I lecimy dalej, zbieramy woja. Trzeba się rozpełznąć na nich. Dobra, go. Widzę, że zakominowali nas powolutku. Będę między odcinkami może odświeżał sobie ten komin jednym bohaterem. Zobaczę jeszcze. Dobra, niech się werbują, fajnie. Dobra, dawajcie chłopaki. Walka. Przydałby się mag, szczerze mówiąc. Chociaż z drugiej strony. Trzeba pojechać Lorda Harta, więc może aż tak źle nie będzie. Zastanawiam się, czy poradzi moja balista sobie z nimi. Poradzi. Jakiś czar może? Jakiś pierun tu. Dobra, ty już nie grasz. Musimy się przemieścić. Dawaj tu. Oj, świat i ludzie. Bęk. Dziękuję bardzo. O, balista daje dużo przewagi na początku. O, jak dobrze. O, jak dobrze. Wyjmowalne wojsko. Dobra, to was się pozbywamy już. Ty do środka. Ty tu. Dobra, może tak stać armia. Lecimy dalej. O, interaktywne garnizony tak zwane są świetne. Byłem przed tobą? Hehe, lamus. Dobra, mamy to. No z tym się będzie czyściło naprawdę, naprawdę sprawnie ich. Grupa zjawek. Tak, stójcie sobie tak. Bombowo. Dawaj mi was. Pozbądź się was, będziemy szybsi. Kilku liszów. Zapisz grę. Powinniśmy dać radę. Na polanie przed sobą widzisz wejście prowadzące do jaskiń prowadzącej do krain podziemnych. Tam kolejne zastępy martwiaków nękają mieszkańców podziemi. Wielokrotnie zdarzało się słyszeć plotki o tych zaginionych miastach kwitnących do dziś dzień pod powierzchnią ziemi. Pora, by ktoś sprawdził wiarygodność tych mitów.
Wybornie. Im jesteśmy słabsi, komputer bardziej rozkłada się, to jest w sumie słuszne. Zważywszy na to, gdybyśmy faktycznie stacjonowali, gdybyśmy mieli z nim walczyć nie przy użyciu AOE. Okej. Pokonać trzeba drakolisze jakieś. To jest to dobre rozwiązanie, ale mając na uwadze to, że ja jednak walczę przy użyciu zniszczenia umarłych, to rozwiązanie idzie do kosza. Oddajmy tyle. Dobra. Widzę, że zasmrodzili nas kominami. To co oni mieli rozbudowane zamki od początku? Kurde. Albo pouciekali już z zakresu. To jest magiczny garnizon. O, grubo. Grubo, grubo będzie. Ile mam garnizonów? 7. Dużo. Oki, oki. Leć w tamtą stronę od razu. I leć tu. Dobra. Dawaj tu i weźmiemy wiwerny szybko do armii. Teraz już mamy sprawną armię, więc to nie powinno już sprawiać nam wielu trudności. Poza tym, jak widzicie, balista naprawdę nam dużo daje jakości. Dobra, dawaj tu. Mamy tą portal, więc zawsze możemy się bezpośrednio przemieścić między punktami. Co tu masz za wojsko? Jakieś tam. Generalnie starczy. Tu jeszcze masz mistycyzm, to w ogóle jesteś dużo przydatniejszym ogniwem. Odblokuj to. I na wąpierze dawaj. Uprzednio zbierz to jeszcze. Dobra, wąpierze tak samo widzę. Przynajmniej dobrze, że możemy te bitwy robić szybko. Weź was. Okej, Sermichu. Dobra. Coś tu mamy. Pamiętaj, te surowce na początek naprawdę są dosyć ważne, bo później one nie mają aż tak takiego znaczenia. Ale ten kickstart ekonomii na początek naprawdę jest niejednokrotnie może nam zrobić grę. W szczególności na wyższych poziomach trudności, jak widzicie na załączonym obrazku. Trzeba szybko będzie rozbudować kilka z tych zamków. Mhm. Nie zabijesz nawet jednego. Już nie na tym poziomie, mam za mocnego bohatera, żeby on mi coś był w stanie zrobić za bardzo. Dawaj tutaj. Przebijaj się. Dobra, ty odblokuj zamek. Miło. Alamara tu zaraz wpuścimy do zbieractwa. Pogoń to towarzystwo. Możemy tak. Możemy tak. I tak. Dobra. Szybko poszło. Tu skrzynia ze skarbami, nie zauważyłem. Poziomuj się już na tym etapie. 10 klejnotów. To nie było 10 klejnotów do zdobycia. Śmierdzi mi? Ciekawe.
O kurde. Poczekajcie. Jedno mnie naszło. Nie, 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 nie. Autozapis. To można dobrze zrobić. Jeżeli trafimy go teraz jakoś dobrze, ustrzelimy, to mu zabierzemy zamek, wiecie? Dobra, zróbmy to jeszcze raz, na spokojnie. No tylko postaram się wam to przyspieszyć już. Dobra, git. Dawaj tutaj dalej leć. Tutaj do północy, okej. Ty odblokuj ten zamek na szybciocha, git. Dobra, mamy to. Coś tu w ogóle jest? Nic. Dobra. A ty mnie interesujesz teraz. Którędy może pójdziemy? Okej, mamy to. Zrób dla bezpieczeństwa coś takiego. Dobra. Zwojuj te kościeje ładnie. Dobra. No już nie musimy oczywiście tego robić. Robię to z czystego lenistwa już w tym momencie tylko. A przyznam bez bicia, że im więcej tych kurde będzie zamków śmierdzących, tym więcej będę się na tej mapie pieprzył i wkurzał. Ja nie lubię tego robić. No nic. Dobra, podgoń temat tutaj, tak jak miałeś do podgonienia wcześniej. Okej. Tego z autu strzałą. Hop. No, tym razem mi szczęście nie podeszło i straciłem manę. No cóż, przynajmniej jakaś kara za wczytywanie niech będzie. Dobra, okej, mamy to. Dobra. I teraz ten zamek. Jakkolwiek wojsko potrzebujemy mieć do rekrutacji, nie? Okej. Okay. Się ciągle gdzieś pojawiały i nie wiem, gdzie do końca są, nie? To jest kolejny garnizon do zebrania. Mhm. Halo, anuluj. Zapisz mi tu gierkę. Chyba na 3. Bez różnicy. Mamy cię. Śmierdzioku ty. Dobra. Gdzie są bohaterowie zatem? Tu jest jeden, dobra, okej. A w podziemiach? Dwóch.
Są gałgany jakieś. Jak się śmiesznie nazywają. Dobra. Teraz tak, tak. Adrian, zacznijmy. Sobie Drakolisze. Spoko. <laughs> Naprawdę nie było problemu. Chyba to właśnie były te Drakolisze, odnoszę wrażenie. Weź hajs. Tak. Setki. To się rzuciłem, co? No, bez takiego, bez bohatera czarującego nie dam rady tego zrobić. A, Gałgan. Dobra, może być tutaj. Spoko. Powtórzymy tę turę po prostu. Ale się rzuciłem po prostu jak dzik na obierki, nie? Dobra, trudno. To przed atakiem to było, nie? Ach. Niestety już cały dzień mi zaczyna wychodzić grania za mocno. Tak szczerze mówiąc, to Jelly może się tu wteleportować do Rapox czy Rakops. Tak. I ty mu wrzuć armię. Możemy w gruncie rzeczy zrobić tak, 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 tak i tak. I tobie ci wrzucę to. Dobra. Teraz na boki, środek. Mamy to. Zacznij czyścić. Dobra. No, setki wąpierzy to już naprawdę nie w kij pierdział. Jeszcze zróbmy tylko tę walkę. Dobra, tę walka to będzie tak samo szybka, jak było ostatnio. Dobra, bęk, bęk. Lecimy dalej. Dobra, tutaj nic nie było, ale wejdźmy dla proformy już czystej i podzielmy wojsko. Następnie kierujmy się w tę stronę. Jak do was dojść? Nie wiem, z tej? Zaraz się dowiemy. Alamar, rób co masz robić. Save'nijmy sobie tutaj rozgrywkę mimo wszystko. Na początek warto to save'ować, bo jak widzicie, kurde, takie głupie błędy mi wchodzą co chwilkę. O, już mi przyszło znowu, że warto zapisać. Dobra. Zacznijmy od czegoś takiego. No to Adrienne była najlepsza. Z implozjami i innymi tego typu cudakami. Chociaż też im trochę zrobimy krzywdy. Mimo wszystko. Ile bijesz? 280 na łepetynę na raz. 250 na łepetynę. 1000. To jest ciekawe. Myślę jeszcze, czy jakoś się nie zbafować. Zacznijmy od tego. Faktycznie, możemy ich trochę naobrażać. No, zaraz im popękają te jednostki. A będą w mniejszych ilościach, to jesteśmy w stanie się wtedy przez nie jakoś przebijać sensowniej. Jeszcze nie w tej turze. Na razie tu. Bo ty jeszcze nie podlecisz, więc mam jeszcze jedną turę nad nimi przewagi. Dobra. Powolutku się osłabiają, ale to jest powolutku. Tak, zajmiemy się tym. Dawaj.
Dawaj tu. I dawaj tu. Giciorek. Tego. Szarpnij troszkę. Dobra, teraz czary, pomyślmy. Myślę, że psalm. Spróbujmy się wyewakuować. Moimi wojskami gdzieś się da, najdalej. Jakiś dobry rush, pamiętajcie, nie jest zły, nie? Dobra, teraz sobie przywaliłem w głupi łeb. Dobra, tu. O, krówka mumu się teraz nie będzie ruszyć. Dobra, przyjmij kontratak na siebie. Jedna padła. Dawaj tu. Niepotrzebnie. Syp dalej. Odesłaniem. Teraz wyłów tego. Dobra. I tutaj odleć. Teraz ty się schowaj tu, dobrze? Dawaj tak. Odsuń się. Odsuń się. Dobra, spokojnie, spokojnie, nie ma problemu. To zaboli. Gorgony będzie trzeba wskrzeszać. Dawaj tam. Dawaj tam. Spróbuj tego zautować. Dobra, ten już nie gra. I ciebie. Nawet tak uderzy, spoko, trudno, nie ma problemu. Te straty nie są aż takie wielkie, bo to wygląda tylko groźnie, ale w gruncie rzeczy oni nie biją nas aż tak dużo. Coś byśmy wskrzesili. No, załóżmy, że reptilian. O, jak pięknie. O to mi chodziło. To mi da szansę na kilka więcej wskrzeszeń. Teraz się w ogóle przesuniemy na drugą stronę mapy. Akurat to spell powera kompletnie się nie boję, bo wiem, że mam go dużo. Dobra. I wojska przesuwamy do kąta. Już później się wampirem zajmiemy, rozstrzelamy go. A praktycznie tylko przy użyciu many, którą możemy zregenerować w jedną turę, mamy całą bitwę za nami. No i min-maxing, pamiętajcie, gra, nie? To jest jednak coś, co robi gry, naprawdę.
Jest tylko koszt many, a sprawia, że gramy jak po prostu na kodach, że bez strat, nie? Po części to jest jakiś tam rodzaj, nawet ktoś by powiedział, może i słusznie, że takiej gry na kodach, bo przecież, o Jezu, Ignacy, tak glitchujesz grę, że to już praktycznie nie wygląda jak sama rozgrywka, no ale po to, że tak powiem, gra udostępnia nam tego typu narzędzia, żebyśmy z nich korzystali, ja przynajmniej tak uważam. Bang, bez strat, 20 tysięcy expów dla mnie. To już setek tu mam nadzieję, że nie będzie tym razem. Może byłaby to gruba przesada. Dobra, tyle to... O. Na jeden atak pójdzie chyba. No właśnie, to już dałem radę. Kilku czarnych rycerzy i kolejny zamek. Fajny, fajnie. Fajnie to wygląda, słuchajcie. Zadowolony jestem z tego, jak to wygląda. Weź go. Może ty nie, ale ty tak. Chociaż to był może błąd. Posolony. Dał radę. Dobra. To się bierze w ciemno. Świetny artefakt. Naprawdę świetny. 7 do 6. Och, teraz też mamy ten plus 1 do ruchu, to w ogóle będzie to szło dużo łatwiej i szybciej. I sprawniej oczywiście. Teraz wrzucamy wojska. Te garnizony nie mają żadnej wartości obronnej, więc tylko możemy to wyciągamy z niego wojsko. No to była ekscytująca tura, to muszę przyznać. Jestem bardzo zadowolony z tej turki. Zatem, co ode mnie, słuchajcie, moi drodzy, to co? Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. No i co, ja byłem Ignacy, byście wy. To był Heroes 3, Armagedon's Blade i Igranie z ogniem. Widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.